Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Jesteśmy przy modelu siedem pięć siedem Romet Premium. Jest to nowy skuter, który został wprowadzony w dwa tysiące trzynastym roku. Pojazd, który już jest dostępny w całej sieci Romet Partner. Pojazd, który jest napędzany dwoma jednostkami, jest to silnik dwusuw i silnik czterosuwowy. Koło trzynastka. Nowością w tym pojeździe jest, są kierunkowskazy, które to są kierunkowskazy LEDowe dzisiaj. I ten pojazd jest to średniej klasy. On na pewno nie przekroczy cena czterech tysięcy.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.